Ważnym zadaniem jest obrona suwerenności, to znaczy możliwości życia po swojemu. Jest takim ważnym zadaniem jest blokowanie tej obłędnej tendencji do rządzenia wszystkim i wszystkimi. My nie chcemy rządzić innymi narodami, ale też uważamy, że inne narody nie powinny próbować rządzić nami, ponieważ wtedy, kiedy inne narody czy inne państwa próbowały nami rządzić, no to mamy bardzo bolesne doświadczenia, ponieważ wtedy byliśmy przerabiani albo na ludzi sowieckich, albo na podludzi i to takiego eksperymentu nie chcemy powtarzać. Nawet gdyby takich intencji nie było, to trzeba dmuchać na zimne po takich doświadczeniach, tym bardziej, że te tendencje totalniackie, o których wspomniałem, są bardzo niepokojące.
Przypomnę słowa towarzy- towarzysza chyba też, ale na pewno komisarza Güntera Verheugena, który lat temu sześć do nauczycieli Z N P skierował następujące przesłanie. Duch narodu kształtowany jest w szkołach i to od polskich nauczycieli będzie zależało, czy przyszłe pokolenia charakteryzował będzie duch europejski, czy duch narodowy. Polska będzie reprezentowana w Unii Europejskiej tym lepiej, im więcej osób będzie miało odpowiednie poglądy w kwestiach Unii Europejskiej. Jestem pewien, że uda nam się wychować wiele osób, które staną się Europejczykami.
Jestem przekonany, że w ponad dwudziestoletniej historii Unii Polityki Realnej to właśnie nadchodzące wybory do Europarlamentu staną się przełomową chwilą, która pozwoli nam przypomnieć sobie, jak smakuje zwycięstwo. Unia Polityki Realnej istnieje, jak już powiedziałem, ponad dwadzieścia lat i z uporem powtarza to samo. Wolność, własność, sprawiedliwość.
Za wszelką cenę. Nie władza i pieniądze, nie salony i sława, ale właśnie zasady, idee i to, co nas zobowiązuje. To jest dla nas najważniejsze. Bo dobrobyt, pomyślność obywateli nie mogą być zbudowane na gruncie fałszu i zakłamania. Zakłamania i oszustwa. Zwłaszcza politycznego i zwłaszcza na szczeblach władzy. Nasze pragnienia i dążenia i nasze marzenia są wspólne. Doprowadzić w końcu do tego, żebyśmy mogli żyć w świecie, gdzie, gdzie się żyje normalnie, uczciwie, gdzie pozwala się człowiekowi korzystać z wypracowanych przez niego dóbr, tak jak on tego chce, a nie tak jak każe władza, gdzie obywatel musi się nie musi się bać, że polityk jedną ustawą zabierze to, co wypracował przez lata. Komisarze brukselscy i rząd Donalda Tuska od wielu miesięcy wmawia nam, że złote recepty na polskie problemy zapisano w, w traktacie lizbońskim, który powinniśmy zaakceptować. Traktat to nieodwracalny wybór drogi w złym kierunku. Polacy wielokrotnie pokazywali swoje przywiązanie do wolności. Żadna zaś, wolno, żadna zaś wolność nie rozwinie się w warunkach rozrastającej się ponad wszelką miarę biurokracji. A dziś obserwujemy niebezpieczny trend od, odwracania się od ideałów wolności, własności i sprawiedliwości na rzecz unijnej kontroli i odbierania wolności obywatelom. Takim zmianom mówimy nie. Europosłowie wybrani z list Unii Polityki Realnej zamierzają się poświęcić staraniom o Europę wolnych narodów, Europę wolnego rynku. Nadchodzi czas zmian. My niesiemy Europie wolność. Dziękuję.
Koleżanki i koledzy, to wasza zasługa. Dziękuję wam.